Łajka syberyjska. Opis i ciekawostki. Czyli pies należący do grupy szpiców myśliwskich, należący do łajek. Samych łajek jest wiele ras i są to psy pochodzące z północnych terenów Eurazji. A nazwa po takim luźnym tłumaczeniu oznacza szczekacza. Łajka to pies średniej wielkości, suczki to pięćdziesiąt dwa do pięćdziesięciu ośmiu centymetrów i osiemnaście do dwudziestu kilogramów wagi, psy pięćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu centymetrów i osiemnaście do dwudziestu pięciu kilogramów wagi. Łajki syberyjskie były i co ciekawe nadal są psami myśliwskimi. Inne łajki, które również są spotykane i o których kiedyś też będę mówił, na przykład były również wykorzystywane jako psy zaprzęgowe. Ale przejdźmy do charakteru i zachowania. Po pierwsze to bardzo oddane psy, nawiązujące bardzo silną więź z opiekunami, lubiące okazywać swoje uczucia. Wymagają dużo ruchu, dużo wysiłku umysłowego, bez tego oczywiście mogą pojawiać się problemy. Niewybiegana łajka może sprawiać problemy. Trzeba pamiętać, że ta silna więź, która jest nawiązana z opiekunem, wcale nie oznacza, że są to psy całkowicie oddane i całkowicie posłuszne, ponieważ łajki syberyjskie zachowały bardzo dużo tej upartości, niezależności, które musiały posiadać, żeby być doskonałymi psami myśliwskimi. Ponieważ łajki syberyjskie pracowały nie bezpośrednio w obecności myśliwego, tylko były wypuszczane, można powiedzieć, do przodu i to one musiały sobie poradzić w tych trudnych warunkach, wytropić zwierzynę i dopiero kiedy się do niej zbliżą, powiadomić swojego ludzkiego opiekuna. Psy te są przyjacielskie wobec ludzi, ale trzeba pamiętać, że w stosunku do obcych zachowują dużą dozę nieufności. Potrzebują też dużo czasu poświęconego przez opiekunów, a pozbawione właśnie tego wspomnianego ruchu i naszej uwagi, której potrzebują dużo, mogą zacząć odreagowywać i sprawiać duże problemy. Mogą niszczyć, mogą być głośne. M- ogólnie nuda, jeśli chodzi o nasze psy, potrafi być czymś bardzo, bardzo niebezpiecznym, zwłaszcza dla otoczenia tego psa. Dlatego najlepiej nadają się te psy dla osób aktywnych i dla osób, które mają wystarczająco dużo czasu, żeby tego psa, żeby być z tym psem. Tutaj bardzo ważną sprawą jest również wychowanie. Wychowanie, które może nie jest jakoś drastycznie trudne, ale nie każdy z nas sobie z nim poradzi. Psy te wymagają dużej dozy konsekwencji, cierpliwości, łagodnego podejścia, ale również wiedzy, jak nauczyć tego psa, jak ma się zachowywać, żeby nie próbował naginać tych reguł, według których ma postępować. Mają silny instynkt łowiecki i nawet ze zwierzętami domowymi mogą być problemy, więc socjalizacja jest niesamowicie ważna, ale nie tylko w kontaktach z tymi zwierzętami domowymi, ale również ogólnie jeśli chodzi o kontakt z całym światem, z całym otoczeniem. Najbardziej jednak ta socjalizacja jest potrzebna w przypadku kontaktów z obcymi psami. O ile taki socjalizowany O ile taka socjalizowana łajka syberyjska nie będzie wdawać się w konflikty, nie będzie rozpoczynać tych konfliktów niesprowokowana, to taka niesocjalizowana łajka syberyjska no może nam dużo problemów przysporzyć. Socjalizacja jest czymś bardzo ważnym. Pamiętajmy też, żeby nauczyć tych psów przywoływania, ponieważ na spacerze, w czasie jakiejś wycieczki to przywoływanie jest bardzo, bardzo ważne. Są to psy ciekawskie, do tego o bardzo silnym instynkcie łowieckim i łajka, która nie jest nauczona, że ma przybiec do nas, wrócić do nas na komendę, może po prostu gdzieś się udać i wrócić dopiero po bardzo długim czasie i niestety w tym czasie robić wiele niefajnych rzeczy. To psy, które potrafią być doskonałymi stróżami, czujny, nieprzekupny, ale trzeba pamiętać, że to stróż dosyć hałaśliwy. Ogólnie są to psy dosyć hałaśliwe, lubiące używać swojego głosu, lubiące nie tylko ostrzegać, ale informować dosłownie o wszystkim. Jeśli chodzi o bycie psem rodzinnym, to oczywiście w odpowiednich warunkach, kiedy jej wszystkiego, kiedy jej wszystko zapewnimy, to łajka syberyjska może być psem rodzinnym, ale trzeba pamiętać, że psem rodzinnym, w którym tych najmłodszych członków tej rodziny już nie ma, są tylko starsze dzieci. To nie jest jednak pies będący najlepszym kandydatem na psa rodzinnego, gdzie są najmłodsi. To nie jest pies, który z nimi się tak do końca będzie dogadywał. Oczywiście będzie tolerancyjny, nie zrobi im oczywiście krzywdy, nie zrobi im krzywdy, ale jednak mogą być większe problemy. Są to też psy bardzo mądre, ale nie zawsze chętne do nauki. Bez motywacji, poczucia, że to, co od nich wymagamy, ma sens, to posłuszeństwo może być nie aż takie, jak byśmy tego chcieli. Do tego źle znoszą nudę oraz monotonię. Jednak kiedy nawiążemy z łajką odpowiedni kontakt, odpowiednio mocną więź, wtedy zrobi dla nas wszystko. Trzeba oczywiście to robić łagodnie, spokojnie, zachęcając, motywując tego psa, nie wprowadzając monotonii, urozmaicając to szkolenie. Wtedy łajka potrafi się nauczyć bardzo wielu rzeczy. Ale to jest pies myśliwski i to właśnie w takich zadaniach czuje się najlepiej, kiedy ma samodzielnie, wykorzystując swoje umiejętności, swoje instynkty, wykonywać swoją pracę, wtedy czuje się doskonale. Więc podsumowując zachowanie i charakter, nie jest to pies łatwy, ale w rękach doświadczonej osoby, która go wychowa, ją wychowa w odpowiedni sposób, przeprowadzi socjalizację i będzie mogła jej poświęcić dużo swojego czasu i uwagi, wtedy ten pies będzie psem raczej bezproblemowym. Pielęgnacja, pomimo bardzo imponującej sierści, nie sprawia problemów, tutaj nie powinno być większych problemów. Jeśli chodzi o odżywianie, to to też nie jest pies wybredny, to jest też pies aktywny i kiedy ma odpowiednią dawkę ruchu, nie istnieje zagrożenie na przykład związane z otyłością. Jeśli chodzi o zdrowie, są to psy odporne, zdrowe, w przypadku których te choroby zdarzają się bardzo, bardzo rzadko. Chociaż tutaj należy zaznaczyć, że o ile to są psy, które znoszą niskie temperatury w sposób doskonały, to na przykład w przypadku upałów jest już gorzej. Tu musimy im w czasie na przykład gorącego lata zapewnić cień, źródło świeżej wody i oczywiście treningi, spacery takie intensywne odbywać rankiem, wieczorem, kiedy tego upału nie ma aż tak dużego. Może wady i zalety. Zacznijmy oczywiście od wad. Jest to pies hałaśliwy, ma silny instynkt łowiecki, bez odpowiedniej, konsekwentnej socjalizacji może sprawiać problemy z obcymi psami. Jest też psem, jest też psem niezależnym, potrzebującym dużo ruchu i psem jednak powinien trafić w ręce doświadczonego, doświadczonych opiekunów. Jeśli chodzi o zalety, to jest to pies bardzo inteligentny, oddany, wierny, potrafiący być psem posłusznym, doskonały pomocnik myśliwego, dobrze sprawdzi się w niektórych psich sportach, w odpowiednich warunkach potrafi być towarzyszem aktywnej rodziny, pies inteligentny, bardzo chętny uczeń, odporny i zdrowy. Więc dla kogo łajka syberyjska? Oczywiście dla osoby, która będzie w stanie ją wychować i ma dużo czasu, który może poświęcić nie tylko na zapewnienie temu psu ruchu i wysiłku umysłowego, ponieważ on też jest bardzo ważny, a nie pamiętam, czy o tym wspomniałem, ale też dla osoby, która może poświęcić temu psu dużo swojego czasu w taki normalny sposób, że ten pies będzie obok niej. Taki pies wymaga jednak dosyć dużo od swojego opiekuna, opiekunów i nie powinien trafić do większości z nas, ponieważ taka łajka, która trafi do człowieka, który jej nie wychowa i nie zapewni jej tych wszystkich potrzeb, jakie posiada, a są one dosyć duże, będzie po prostu psem nieszczęśliwym i do tego może stać się psem problematycznym, który będzie jednak dosyć dużo problemów sprawiał. Czy to hałaśliwością, czy to niszczeniem, czy też zaczepianiem na przykład obcych psów. Doskonały pies, który musi trafić w odpowiednie ręce, w których wszystkie zalety tego psa oczywiście będą wyolbrzymione, może to złe słowo, ale po prostu te zalety będą na wierzchu, a wad prawie nie zauważymy. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.